Siemanko, dzisiaj dosyć nietypowy odcinek. E, dzisiaj pokażę Wam, właściwie zdam Wam krótką relację ze sprzątania e, bieda kampera, którego sobie szykuję. Jak widzicie, jest tutaj dosyć spory bałagan. No nie sprzątane tutaj było od zeszłej jesieni, a to z tego względu, że na wykopki jeżdżę praktycznie co tydzień po dwa dni, więc nie było sensu tak naprawdę ze względu na pogodę. Było brudno, mokro, cały czas padało, no i trochę, trochę się samochód zabrudził, ale przyszła wiosna, no i przyszedł czas na posprzątanie i przygotowanie sobie. Tutaj będę planował sobie położyć jakiś materac, tutaj jakieś przenośne kuchenki i tak dalej. Mam za sobą miarkę, tam jest, są już wszystkie przyrządy przyszykowane do sprzątania, fajeczka, kawka, no i tam różne detergenty. No i zobaczymy, nie? Pokażę Wam efekt końcowy przed i po, może coś w trakcie, nie wiem, jeszcze zobaczę. <clears throat> W przyszłym tygodniu jest długi weekend, więc być może uda mi się już wyjechać przynajmniej na dwa dni już ze spaniem w bieda kamperze. Czemu bieda kamper? No to dlatego, że jestem właśnie w trakcie kupowania domu i najzwyczajniej w świecie nie stać mnie teraz, żeby wydać kolejne dziesięć piętnaście tysięcy funtów na, na, na vana, a takie pieniądze trzeba wyłożyć, żeby, żeby kupić coś konkretnego. Do tego jeszcze dojdą koszty przeróbki i tak dalej, więc to wszystko zamknęłoby się w granicach dwudziestu tysięcy. Nie stać mnie teraz na to. Plan ten odkładam na koniec tego roku albo przyszły, ale że nie chcę tracić czasu, no to postanowiłem sobie zrobić bieda kampera na miarę moich możliwości. No i dobra, samochód został wstępnie wysprzątany. Tak to się prezentuje, czyściutko. Fajnie, jedyne co mi zostało to jeszcze yy, umyć go z zewnątrz. A tak to bez porównania. Oczywiście są tam jeszcze jakieś paprochy, no ale normalna sprawa. Wszystkiego nie wyzbieram takim domowym odkurzaczem. No i dobra. Szybki pomiar. Jeszcze tak mniej więcej, żeby zobaczyć, jest sto siedemdziesiąt cztery centymetry, dwa, trzy. No, czyli akurat. Ja mam sto siedemdziesiąt pięć wzrostu, więc, e, więc spanie będzie możliwe. Jeszcze tak na szybko sobie sprawdziłem mniej więcej, jaka szerokość będzie mi potrzebna. Tutaj widzicie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt centymetrów. Także śmiało wystarczy na materac. Tutaj będzie dotąd mniej więcej. O, a tutaj nie wiem, co się zmieści. Coś wymyślę. Na razie są to plany. Samochód posprzątany. O tyle, o ile jeszcze muszę go, tak jak mówiłem wcześniej, z zewnątrz umyć. Tutaj parę poprawek. No i co? I będę gotowy do wyjazdu niebawem.
Siemaneczko, dzisiaj dosyć nietypowy odcinek. E, wybieramy się na carboot, czyli na wyprzedaż garażową. E, jadę tam, ponieważ chcę znaleźć sobie kempingowy gaz. Właściwie tu kucheneczkę taką małą. Może jakiś mały stoliczek do bida campera. E, no i co? No i zdam wam relację już tam z miejsca. E, liczę na to, że, że znajdę coś dla siebie, aczkolwiek z reguły jest tak, że jak się jedzie, to się nie znajduje to, po co się jedzie. No dobra, do zobaczenia na miejscu. No siema, dojechaliśmy na miejsce. Bardzo dużo ludzi. Tutaj jest parking, tam dalej też są parkingi, a tam jest, odbywa się cały, cały carboot. No i dobra, lecimy. No i tak to wygląda. Ludzie sprzedają tu różne przedmioty z garażów, z domów jakieś. Taki typowy pchli targ. Zostawiam was z muzyką.
Robert, dla ciebie coś. I just recorded for my friend.
Yeah, no problem.
He might come in.
Get for the bar.
Well, you were looking at that and I was looking at the sack, so.
Pozdro Robson, pozdro Szymon, pozdro Kuba, pozdro Mario, pozdro Peter, pozdro Wojtek, pozdro Dawid, pozdro Wiesiek. No i to tyle dla mnie carboota. Niestety nie udało się nic kupić. No i trzeba będzie przyjechać w następnym tygodniu, chociaż w następnym to planuję już wyjechać, więc szkoda.